Witam wszystkich na moim kanale. Dziś udałam się na spacer do lasu w rejon Czatachowej. Miejscowość Czatachowa, bardzo mała wioska. Właściwie to tutaj mają swoją pustelnię pustelnicy. Ale ja nie idę do pustelników, ja idę oglądać skałki jurajskie. Także zapraszam na spacer. Postaram się zrobić dużo zdjęć, bo chyba kręcić filmu już więcej nie będę, chyba że coś ciekawego, bo szkoda tracić na to czasu w takich pięknych okolicznościach przyrody, więc wolę nacykać fotek. Zapraszam na spacer takim szlakiem, chyba niebieskim. Na pewno jest tu ścieżka rowerowa, jak widzicie. Także dzisiaj troszkę tak inaczej i zobaczymy sobie trochę skał. Gdyby ktoś chciał wiedzieć, dokąd idę, no więc idę sobie w kierunku Ostrężnika, bo właściwie w pierwszej wersji miałam zaparkować w Ostrężniku, ale w drugiej wylądowałam w Czatachowej. Pogoda dopisała, a skoro pogoda dopisała, to taki spacer to sama przyjemność. Ja te przyjemności bardzo lubię. I tak, trochę się zasapałam, bo musiałam wejść troszkę na górę, ale zobaczcie, że tu nie jest pięknie. Ja przepraszam za moje sapanie, ale teraz oddech mi się ureguluje. Ja oczywiście pójdę zaraz tam dalej, ponieważ najważniejsze dla mnie na jurajskich szlakach jest podziwianie tych wszystkich formacji skalnych. I to jest to, po co ja tu tak naprawdę przyjeżdżam. Oprócz spokoju To jeszcze. A teraz chciałam Wam jeszcze pokazać taką rzecz. Proszę popatrzcie. To jest mrowisko. Zobaczcie, ile tu jest mrówek. Nie wiem, czy to widać. No w każdym razie dzielnie pracują. Muszę stąd uciekać. No chyba, że chcę być ich pożywieniem. A nie chcę oczywiście. No więc pokażę Wam tu jeszcze parę rzeczy w tym miejscu. W poszukiwaniu wiosny udałam się. Ach, warto było. Słuchajcie, patrzcie. Ile kwiatków. Po prostu cud miód. Naprawdę warto się wspiąć. Nawet zasapać, tak jak ja. Ja zawsze sapię. Także, o. Tu na pewno przyjeżdżają wspinacze, bo widać tu jakieś ślady. Tak. Tutaj jest miejsce wspinaczkowe na tych skałkach. Świetna miejscóweczka. No. Mam nadzieję, że Wam się też podoba. No i to miejsce już zeszłam troszkę niżej. Muszę niestety patrzeć tu pod nogi, jak się chodzi. To też nie chciałam z telefonem. No, ale prawda, że pięknie. No i tak, opuszczam sobie jedne skałki. No i tuż, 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 tuż. Mamy kolejne skałki. Także na pewno warto sobie taki spacerek zrobić. Tak, zapomniałam dodać, że żeby się tutaj znaleźć, no to trzeba oczywiście zejść z głównej ścieżki. No i zeszłam na dół, bo chciałam sobie tutaj przejść taki fragment pod skałą, ale powiem Wam, mega miejsce. Ja tutaj byłam. Nie, ja tutaj chyba nigdy nie byłam. Bo co prawda dużo tutaj jeżdżę, ale jeszcze mam dużo do zobaczenia. No i to jest jedno z tych miejsc właśnie. I to jest to, co tygryski lubią najbardziej. Czyli takie skały, które się łączą w formie takiego okiennika.
To miejsce z innej perspektywy. Fantastyczne. I z powrotem jestem na głównej ścieżce, ponieważ, tak jak mówiłam, idę do Ostrężnika. Tutaj nie jest dość tak bardzo daleko. Chyba jakieś półtora kilometra w jedną stronę, no to jest jakieś dwadzieścia minut. Ale po drodze właśnie mamy takie piękne formacje skalne, które warto zobaczyć, szczególnie teraz, kiedy nie ma jeszcze lata. Nie jest to tak pozarastane, więc łatwiej się dostać i łatwiej eksplorować takie miejsce. No i znowu będę robić sap sap, ale docieram do Ostrężnika i jest tutaj parę skałek takich w Ostrężniku i jedną z nich takich najbardziej znanych to jest schronisko za skałą, czy za jaskinią ostrężnicką, przepraszam. No w każdym razie piękna formacja, schronisko, także na pewno warto się przejść. Tak, sprawdziłam nazwę, schronisko za jaskinią ostrężnicką. Tak się nazywa to, co tutaj widzimy przed oczami. No i fajnie tak się przejść bukowym lasem, a wokół formacje skalne, cudowne. Warto, warto. No i co? Ja już będę powoli zmierzać w drogę powrotną. Jak jeszcze coś napotkam ciekawego, bo te okolice akurat już odwiedzałam kiedyś, ale to było dość dawno, więc już nie pamiętam też wszystkiego. To z pewnością, jak znajdę coś ciekawego, to Wam pokażę. W każdym razie dziękuję za oglądanie, łapki w górę, komentarze mile widziane i do zobaczenia.